Dzień dobry. Zapraszam na nasz kolejny podcast. Nim przejdę do meritum, pragnę powiedzieć, iż przy okazji mojego poprzedniego podcastu, który traktował o węglowodanach w diecie, pojawiło się wiele wątpliwości wśród naszych widzów. Dlatego chciałbym teraz wyjaśnić sprawę nieco jaśniej, by zadowolić wszystkich naszych widzów. A zatem dzisiaj opowiem o węglowodanach w diecie dla początkujących. Opowiem, w jakich produktach można je znaleźć oraz w jakiej ilości. Przedstawię też pokrótce, dlaczego kontrola ilości węglowodanów w diecie jest istotna. Zapraszam do słuchania. Produktami stricte węglowodanowymi są owoce i warzywa. Innymi produktami zawier- zawierającymi węglowodany są produkty zbożowe, mleko i produkty mleczne, strączki oraz orzechy i nasiona. Z kolei mięso, ryby i jaja praktycznie nie zawierają węglowodanów. Natomiast oleje, masło i margaryna są ich pozbawione. Teraz przedstawię średnią zawartość węglowodanów w wybranych grupach produktów. Według tabel wartości odżywczej naszego portalu jedz dobrze kropka p l owoce świeże mają średnio dwanaście i pół grama węglowodanów w stu gramach. Owoce suszone z kolei zawierają średnio aż siedemdziesiąt gramów węglowodanów w stu gramach. Z tym, że mało kto potrafi zjeść ich, ich aż tyle naraz. Przeciętna porcja to trzydzieści gramów. Z produktów zawiera-, zawierających węglowodany warzywa zawierają ich najmniej. Mają średnio osiem gramów węglowodanów w stu gramach. Z kolei pieczywo należy do produktów bogatych w węglowodany. W stu gramach jest ich średnio pięćdziesiąt osiem gramów, czyli przeszło pięćdziesiąt procent składu stanowią właśnie węglowodany. Z omawianych produktów zawierających węglowodany, płatki zawierają ich najwięcej. Mają średnio osiemdziesiąt gramów węglowodanów w stu gramach. Kasze po ugotowaniu zawierają średnio dwadzieścia gramów węglowodanów w stu gramach. Ryż po ugotowaniu zawiera średnio dwadzieścia trzy gramy węglowodanów w stu gramach. Makaron po ugotowaniu zawiera średnio dwadzieścia siedem gramów węglowodanów w stu gramach. Można z tego wywnioskować, że spośród produktów takich jak kasze, ryże, makarony, dla kontroli ilości węglowodanów w diecie najkorzystniejsze, najkorzystniejsze są kasze, potem ryż. Najmniej korzystny jest makaron.
Mleko i produkty mleczne, nie licząc serów, mają średnio cztery i pół grama węglowodanów w stu gramach. Sery z kolei zawierają średnio dwa gramy węglowodanów w stu gramach. Strączki po ugotowaniu czy poddaniu pasteryzacji mają średnio osiemnaście gramów węglowodanów w stu gramach. Orzechy, podobnie jak strączki poddane obróbce cieplnej, mają średnio osiemnaście gramów węglowodanów w stu gramach, choć często ich zawartość jest dużo niższa. Nasiona z kolei zawierają średnio dwadzieścia pięć gramów węglowodanów w stu gramach. Przed chwilą wymieniłem główne grupy produktów zawierających węglowodany. Warto jednak pamiętać, że występują one wszechobecnie w żywności. Na przykład w żywności przetworzonej jako tak zwany cukier dodany. Zmieniając temat. Przypuśćmy, że dana osoba chce sobie zapewnić niezbędne minimum węglowodanowe, czyli pięćdziesiąt gramów. O tym, dlaczego akurat tyle, wspomniałem w pierwszym moim podcaście o węglowodanach. Link powinien się zaraz pojawić w prawym górnym rogu. Wracając do zagadnienia. Żeby zapewnić te pięćdziesiąt gramów, dana osoba może to zrobić przez spożycie mniej więcej dwustu gramów warzyw, stu gramów owoców, stu gramów ugotowanych strączków i trzydziestu gramów orzechów. Oczywiście licząc wszystkie wymienione produkty. Widać z tego, że zapewnienie pięćdziesięciu gramów węglowodanów w codziennej diecie nie jest trudne do osiągnięcia. Niestety w dzisiejszych czasach mamy, mamy problem nie z niedoborem węglo-, węglowodanów w diecie, no chyba że ktoś przeszedł na dietę bardzo niskowęglowodanową, na przykład dietę ketogeniczną, a z nadmiarem. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego z dwa tysiące jedenastego roku średnia ilość węglowodanów w diecie Polaków wynosiła przeszło dwieście siedemdziesiąt gramów na dobę. Tymczasem dla średnio aktywnej osoby pożądane jest spożycie w przedziale stu pięćdziesięciu do dwustu gramów. Zbyt duża poż-, podaż węglowodanów w diecie może sprzyjać rozwojowi insulinooporności i cukrzycy typu drugiego. Warto zatem pomyśleć nad zawartością węglowodanów w swojej diecie. Tym bardziej, że jest ona zależna od wielu czynników. Jeśli podobał Ci się nasz podcast, zostaw lajka lub udostępnij. Jeśli masz jakieś pytania, wątpliwości, napisz komentarz. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj nasz kanał Jedz dobrze by Młynarski. A jeśli już to zrobiłeś, kliknij dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia.
Jeśli masz jakieś sugestie co do treści naszych kolejnych podcastów, prosimy o kontakt na redakcja małpa jedz dobrze kropka p l. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia. Kłania się dietetyk Piotr Rutkowski.